Nowy trend w budownictwie. Zero kamienia, zero wygód, maksymalna bieda. Zapraszam na średniowieczny survival. Sprostamy wielu problemom podczas zbierania żywności na bagnie. Zagrożą nam wilki, zające, a nawet i szczur. Nim jednak zaczniemy, przejdźmy do wprowadzenia misji. Kontynuujemy naszą kampanię ze Stronghold and Blade.
Po zebraniu zapasów zostawiłeś na swych ziemiach garnizon i zebrałeś swoją najwierniejszą drużynę. Razem ruszyliście w głąb ziemi szczura. Powiada się, że najlepszą obroną jest atak. Trafiła więc kosa na kamień, a twoim celem stały się włości i osady szkodnika. Przez kolejne 3 dni poszukiwałeś ufortyfikowanych osad na przygranicznych ziemiach, niestety bez rezultatu. Nie miałeś wprawy w organizowaniu takich wypraw i bardzo szybko okazało się, że nie doszacowałeś ilości potrzebnej ci żywności. W trakcie podróży twoi zwiadowcy donieśli ci, że stada zwierząt migrują przez okoliczne mokradła, a ty ruszyłeś tam ze swoimi ludźmi, by uzupełnić zapasy. Zbierz wystarczającą liczbę jedzenia, by odpowiednio nakarmić swoje oddziały i ruszyć w głąb ziemi szczura. Uważaj na szczurzych zwiadowców, bo kręcą się po okolicy.
Znacie już podstawy, zacznijmy od postawienia chaty drwala. Ale i tym razem nie mogliśmy postawić ich spokojnie. Okolica bowiem uczęszczana jest przez wilcze stada i trzeba się ich jak najszybciej pozbyć, inaczej nasi drwale będą raczej rzeźnikami, a nie drwalami. Gdy już wszystkie wilki gryzły kwiatki od spodu, to postawiłem rynek i kilka chatek myśliwego, bo celem tej misji było zbieranie żywności dla naszych wojsk. Byliśmy teraz w centrum ziemi szczura, dlatego musieliśmy mieć się na baczności i potencjalnie szybko zacząć ciosanie łuków i włóczni, o czym przestrzegli mnie banici, którzy zdecydowali się do nas przyłączyć, gdy jeszcze budowałem chatki. Wiedząc, że trzeba oszczędzać mięso, postawiłem już od samego początku na chleb i stąd postawiłem pierwsze farmy, ale miejsca było na nie niezwykle mało. Nieco podniosłem moim ludziom rację i ustawiłem podstawowe podatki. Niech ci kmiecie wyskakują z kasy, bo potrzeba nam jej bardziej niż im. Aby miał mi kto płacić, dostawiłem też kolejny domek. Jak stawiać piekarnię, to taśmowo, dlatego zacząłem od 3. Wiem, że łańcuch produkcji zniesie więcej, ale nie miałem tyle drewna ani miejsca, by zbyt się rozbudowywać, dopóki drwale nie wytną większej ilości tego zagajnika, w którym mamy naszą siedzibę. Nie odpuszczałem z chatkami myśliwych. Zwierzyny było sporo, a myśliwi to też zastępczy łucznicy. Postawiłem koszary, ale ze względu na brak miejsca zablokowałem bramę wejściową. Teraz nie miało to znaczenia, bo murów nie miałem, ale zamierzałem je zbudować. Zostaliśmy zauważeni, ale w tej samej chwili pojawili się kolejni banici. Pojawienie się ich zapowiadało trudną obronę. Właśnie, zapomniałem wspomnieć o zmorze naszych plonów, zającach. Posłałem więc włóczników, by wytłukli te króliki, a bez nich nasze plony będą bezpieczniejsze. W końcu dostawiłem kolejny warsztat łuczarza. Przygotowania do ataków szczura wrzały. Potrzebowałem sporo drewna na palisadę, więc musiałem dostawić kilku drwali i od razu zabrałem się za szykowanie zabudowań.
Postarałem się też zebrać włóczników razem. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. Zaskoczyli mnie kolejni banici, chcąc się do nas przyłączyć. Teraz to już bardzo obawiałem się ataku, który miał nadejść. Ale niepotrzebnie, bo gdy już nadszedł, okazało się, że to jedynie grupa zwiadowcza z kilkoma łucznikami. Moi wojownicy szybko im pokazali, że ten punkt na mapie to nie droga do zamku, to strefa natychmiastowej egzekucji. Po ataku postawiłem kolejne warsztaty, a w tym zakład grotnika. Wolałem być ubezpieczony. Następnie powróciłem do budowania murów. Miałem mało możliwości, a miejsca jeszcze mniej, więc idziemy z czym mamy i powoli okrążamy naszą siedzibę, co jakiś czas dostawiając bramy, gdy ta się zmieści. Problemem okazały się drzewa, które stały na ścieżce moich murów. Zdecydowałem się na chwilę odpuścić i poczekać, aż drwal jednak się tym drzewem zajmie. I był to okropny błąd, który wszyscy odczujemy dużo później. Kolejny oddział szczura nie miał szans. Legenda mówi, że jeden z tych wrogów próbował przeczytać drogowskaz. No nie zdążył. A jeżeli ty czasem czytasz drogowskazy, to nie zapomnij zostawić łapki pod tym filmem. Na pewno będzie to dobry drogowskaz dla YouTube'a, by nie zapomnieć o tym filmie. Szczere dzięki! Zaczynałem rekrutować coraz większe grupy łuczników i dokończałem omurowanie naszej siedziby saskiej. W końcu wszystko było gotowe, tak przynajmniej sądziłem. Nawet mięso udało się już w pełni zebrać. Zostało jedynie przetrwać ostatnie niedołęgi szczura. Od tej chwili co i rusz dostawiałem jakąś wieżyczkę i posyłałem na nią strzelców. Podnosiłem nawet podatki i dawałem im więcej jadła, by nie spadała mi popularność. Jakby się tak zastanowić, to płacili mi za jedzenie, które dla mnie zbierali. Czułem się jak prawdziwy przedsiębiorca. Nie dość, że na mnie pracowali, to jeszcze mi za to płacili. Nie zapominałem o rekrutacji włóczników. Czułem, że mi się jeszcze przydadzą. Kolejny atak to tylko kropka nad i naszej strategii. Nie dać wrogowi nawet pomyśleć. Pojawia się, strzały, robi krok, strzały. Próbuje się schować, więcej strzał. Nie zapowiadało się, by mieli w najbliższym czasie choćby podejść do murów dzięki bagnie, które nas otaczało. Po sekwencji kolejnych rekrutacji i stawiania łuczników na wieżach, czułem, że jestem gotowy na ostateczny atak. Ale oj, tak bardzo się pomyliłem. Może i nie był on szczególnie obfity, to zapomniałem o najważniejszej sprawie. Nie zabudowałem dziury, która powstała po wycięciu przez drwala drzewa. Przez co pałkarze szczura byli w stanie sforsować moje mury i dostać się do siedziby. Sęk w tym, że byłem na to gotowy. Miałem włóczników, tylko cholera posłałem ich naprzód i nie zdążą wrócić na czas. Nasz lord stanął w szranki z kilkoma pałkarzami. On miał miecz i porządną zbroję, a oni nie. Ale dalej tam, gdzie wrogów kupa, tam i bohater dupa. Musiał szybko otrzymać pomoc, inaczej będzie pozamiatany. Na szczęście miałem na podorędziu kilku łuczników, którzy mogli pomóc lordowi w walce wręcz. Co prawda został ubity, ale przetrwał. A my? My jeszcze się spotkamy w kolejnej misji.